Cześć, kontynuujemy naszą grę i let's playa. Na początku chciałbym podziękować za wszelkie wyrazy uznania, jakie do mnie kierujecie na moim profilu i w wiadomościach prywatnych. Cieszę się, że ktoś to docenia, naprawdę super. Ale mam też złą wiadomość. No, mianowicie taką, że coś mi się psuje z myszką albo ze sterownikami w komputerze, przez co mam średnio trzy cztery blue screen errory dziennie. W najmniej spodziewanych momentach wyłącza mi się komputer, znaczy resetuje. Na przykład podczas przesyłania właśnie Dragon Age'a na YouTube albo podczas skanowania dysku od wirusów. W takich najbardziej chamskich momentach. Więc nie wiem, jak to będzie, będę musiał jakoś to naprawić. Mam nadzieję, że podczas tego odcinka i kolejnych się to nie zdarzy. No ale wracamy do smoka, ponieważ ja zapomniałem tutaj zabrać jeszcze ekwipunku ze smoka. E, powiedział mi o tym użytkownik, e, pewien użytkownik, e, za co mu bardzo dziękuję. O, ale gęba. No, gdyby mi o tym nie powiedział, pewnie bym wyszedł, ciało smoka by znikło i straciłbym jeden z najlepszych przedmiotów w grze. Mianowicie tutaj, jak widać, jest mnóstwo broni i mnóstwo zbroi. I jeszcze pierścienie i smocza krew, składnik. trzy, cztery, oczywiście nie możemy wziąć wszystkiego, dlatego ja wyrzucę śmieci. Chwileczkę. Dobra. Śmieci, śmieci, śmieci. Śmieci, śmieci, śmieci. Tak. Wywalmy, powiedzmy... O to sobie wywalmy. Wywalmy demoniczne węgle, co my w piecu będziemy palić, czy jak. Diament, zaklęty medalion, fuck you, mała sztabka. Podarte spodnie i inne takie, kurde. Dobrze byłoby to wszystko wywalić. Dobra, mam nadzieję, że tyle wystarczy. I wzięliśmy wszystko. Tak, i teraz popatrzcie, co my tu mamy. Bo fajne rzeczy mamy. Mamy jakiś mieczyk, słaby.
Mamy ten nasz zajebisty kafar, ale on jest też słabszy. Sundariański grzmot, też słabsze. Łuki, no to nie dla nas łuki. I popatrzcie na to, wojenny pancerz bohatera. Pancerz trzysta trzydzieści jeden przy naszym pancerzu sto pięćdziesiąt, plus dwa miejsca na runy. Jep. Trzasiemy go sobie, to jest ten pancerz z wszystkich, jak widzę, trailerów do Dragon Age'a dwa. Zajebiste. Jeszcze mamy tutaj, zobaczcie, Kirus y, Centuriona. O takim samym tym. O takim samym pancerzu. Ale na razie, na razie nie będziemy go zakładać. Co tu mamy? Tu mamy popielate rękawice, słabsze. Rękawice młota też słabsze. Ciężkie kapcie. Też słabsze. Pierścień. Nudy, wielki pierścień. jedenaście do many. O, to może być ciekawe. Mhm, zdecydowanie. <clears throat> dwadzieścia osiem do ataku. Hmm. Jak myślicie? Ciekawe, ciekawe. Może faktycznie to wezmę? dwadzieścia osiem do ataku albo obietnica strażnika. Czy tam strażaka. Aha, i to byłoby na tyle. Więc jesteśmy tutaj w nowym pancerzu. Zapis. I opuszczamy ten obszar. A właśnie, trzeba pamiętać, żeby uzupełnić y, mikstury wytrzymałości i te do leczenia zestawy, bo się nam skończyły po tak hardkorowej walce ze smokiem. Nie wiem, szczerze wątpię, czy, czy będzie jeszcze jakiś silniejszy przeciwnik, bo ten to tak mi dał w kość, że matko boska. Okej, wracamy do miasta. Tu mamy Justynian, czyli zadanie dla Andersa, które właśnie wykonaliśmy. Znaczy, no, jesteśmy w trakcie wykonywania. Sprostuję to. Aha, i dziękuję za wszelkie propozycje dotyczące przyszłych moich let's playów, które proponujecie. O wiele mi to ułatwia sprawę. Także dzięki.
Tak.
By now you must see what an injustice the Templars are.
O.
Must I? I see Templars trying to control what they have good reason to fear.
Dobra, potem sobie pogadacie.
But they go too far. Thank you. I wouldn't have asked just anyone to venture in there for me. There is one more thing, but we must discuss it privately.
Jedna sprawa, musimy pomówić na, na osobności, więc pogadamy.
There is one more thing I would ask of you, Hawke, and I can't tell you why. I must get inside the Chantry without being seen.
Przedostać się do zakonu niezauważony.
Will you talk to the Grand Cleric for me?
Zabawa w Sama Fishera.
Distract her long enough for me to do what must be done.
Pewnie, że tak. A co musisz zrobić?
Tell me your plan.
You would not thank me if you support freedom for mages. Help me. That's all I can...
What do you want me...
Food? The... No, talk of mages. Give her one fun... Perhaps she'll be more inclined to listen to you.
Pomogę.
I won't desert you now.
Your loyalty is more than I deserve. I promise, whatever happens, it's on... Go to the Chantry.
No, robi się ciekawie. Jak widać tutaj po lewej, jeśli pomagamy Andersowi, to rywalizujemy z Fenrisem. Zobaczcie. Już tak bardzo rywalizujemy, że mamy go niemalże na rywala. A jeśli będziemy mieli go chyba na maks na rywala, to pewnie z nami zawalczy albo odejdzie. No szkoda, niestety. Bardzo szkoda. No ale wtedy po prostu jego miejsce zajmie Izabela. Albo ktoś inny. No dobrze, ale ja obiecałem w którymś z odcinków wcześniejszych, e, że pójdę odwiedzić Merrill. Więc pójdziemy odwiedzić Merrill i porozmawiać z nią. Na prośbę użytkownika Markaczka.
Come on, Daisy. You've been holed up in here for days. If you don't get some sunshine, you'll wilt.
I'm not a plant, Varric. I'm fine.
Just take a walk around the Lowtown market. Get some air, and I'll stop bothering you.
I know you mean well.
Dobra, dobra.
I'll let you...
Varric is very sweet. Frequently infuriating. Were you looking for me?
Mhm.
Nothing's wrong, is it?
Oczywiście.
I don't come to the alienage for my health.
And I'm being a poor host at, in the market the other day. Out of the corner of my eye, I thought I saw Tamlin. I blinked, and he was gone.
Tamlen? What the fuck?
I don't know what it meant. Maybe nothing. Maybe I'm going mad.
I miss them all. Even the keeper.
Chyba wariujesz.
Nothing is stopping you from going to see them.
I made my choice. I left. I wish I could have seen it. Maybe Varric was right. Shall we go out for a bit? I could use some sunshine.
Eee... No dobra, jak nie chcesz siedzieć w tej norze, to nikt ci nie każe. Ale co? Czekaj. Co ja mam niby ją wziąć ze sobą? Kurde. Aha, dobra. To już nic nie musimy robić. Odwiedźmy jeszcze Huberta. Górne Miasto. Górne Miasto, Katownia i zajmiemy się Andersem. Katownia najpierw. Zbierzemy kasę za gruczoł krokowy smoka. Na pewno zarobimy krocie. Świetnie.
Do you still support the Knight Commander?
I gdzie on jest? Tutaj.
I don't care a fig for her, but she's the only one holding back the madness in this.
Nie wiem, czemu typ się nie świeci, ale...
Those statues were meant to...
Whatever.
I took this fire.
You killed a high dragon. Incredible. Let me see the fire gland.
Is there an...
This fire gland is a remarkable...
Zobaczymy, co może z niego wykonać.
This turned out beautifully. So
Co my dostaliśmy? Ząb użary? Użary? What the fuck? Kto to tak nazwał? A. Wow! pięćset trzydzieści procent odporności na ogień, dwadzieścia do żywotności, jeden do wszystkich atrybutów. Bierzemy. siedemnaście do żywotności, dwadzieścia dwa do obrony. Powiedzmy, że dam to Fenrisowi. Chociaż... Eh, niech będzie. I wynośmy się stąd teraz do... Mm, do górnego miasta. Otóż to. W górnym mieście od razu Andersa załatwimy później. Zastanawiam się, ile jeszcze tej gry zostało.
Już mamy dwadzieścia chyba jeden albo dwadzieścia dwie godziny za sobą.
Not all mages are weak.
No ale cóż, z Falloutem na przykład, albo Dragon Age'em jeden to zajmowało, zajmowało mi pięćdziesiąt
True. Bethany, for instance, was not weak.
You specifically...
jeden godzin.
A dragon attacked your mine.
Czy tam pięćdziesiąt pięć nawet.
Dear Maker. What of my equipment? Did it seem salvageable?
Nie ma tak priorytety.
No. And neither did the workers who died.
Oh, my heart. I'm sorry, champion. I appreciate your help, but I sank all my coin.
Give me the bone pit. Perhaps in a few years.
What? Ha!
Dobra. Dostaliśmy kopalnię, ale i tak nawet grosza z niej nie, pewnie nie dostaniemy.
Good day to you, sir.
I chodźmy pogadać z wielką kapłanką. Zrobić kolejną aferę Rewina w Kirkwall. Seks afera będzie z kapłanką. Posiadłość Hołków? A czemu? Dziwne. A co my tu mamy za zadanie? Mm. No tak, Izabela. Trzeba pogadać z Izabelą.
Oh, what's all this?
O, pierwszy raz ją widzę poza karczmą.
Oh, look who's here. Time to change the locks again.
I knocked this time. Bodan let me in. Guess what? Castillon's in town, and I'm not waiting around for him to stick a knife in my vitals.
O, ten ziom jest w, w mieście.
We're going to get him before he gets me.
We're going to surprise Castillon.
Unfortunately, Castillon... I do know where Velasco is, however.
Prawa ręka Velasco.
That's his right hand. Somehow.
So, you're saying
I have something of a plan. Step one, we go to Velasco. Step two, something exciting happens.
<laughs>
Well, do you have a better idea?
Nie, to, to świetne. A może przemoc?
we could hit it?
You'll just end up killing him.
To może go zabijemy.
Or we could find nothing and get nowhere.
Couldn't we just...
He's not going to reveal anything willingly. I can't ri-
I can't think of anything. You'll have...
What if you took me to Velasco and pretended to betray me? You say you're giving me to Castillon for gold, and Velasco takes me to him.
O, ciekawie. Ciekawie.
And I'll follow...
Exactly. Once Castillon shows himself, we'll take care of him.
Świetnie.
I'm ready when...
Velasco's been spending his nights at the brothel, enjoying it.
Spędza noc w burdelu. Tam go znajdziemy. Izabela, przyjaźń, plus dwadzieścia. A co chce nasz cukierek?
I'm sure the furniture's very sorry for whatever it did, old boy.
All right. Let's see.
Co jest w szafie?
Please don't open the door.
Narnia?
You've caught a burglar. Good boy.
<laughs> Włamywacz? <laughs> Nie.
My legs are cramping. Please just let me go.
No to idź.
You expect me to just let you walk out of here?
Please, sirrah. I was seduced by a crime at a very young age, but your guard monster has scared me towards a path of honest work.
Oj, nie sądzę.
If I let you go, others would take me for an easy mark.
What? No! Ah, ah, oh!
O, piesek go zagryzł. O, jak się najadł. Całego zjadł. A gdzie jest ta szafa? Ona była u mnie w pokoju. Dobra. Mm, chwileczkę. Zastanawiam się, czy pomóc najpierw Andersowi, czy pomóc najpierw Izabeli. Trudny wybór. Będziemy musieli i tak jednego albo drugiego ze sobą wziąć. Więc zrobimy tak, weźmiemy i jego, i ją. Genialne, prawda? I teraz tak, Varric czy Fenris? Varric, bo Fenris mnie nie lubi. I co tu mamy? Tu mamy Justynian, tu mamy Wiara. Noc w burdelu? Chwila. No dobra. Dobra. Pójdziemy tam do tego burdelu chyba. On gdzieś tutaj jest. A to już w kolejnym odcinku. Także e, miłego oglądania kolejnych. I komentujcie. Jeśli macie coś do powiedzenia w sprawie mojego gameplaya, mojego let's playa, tego co robię w jakimś konkretnym odcinku, to z chęcią poczytam wasze komentarze. Bo tak jak jest zero komentarzy, to ja nie wiem, czy wam się to podoba, czy nie. <laughs> Także też klikajcie like czy dislike. Będę wdzięczny. Na razie, trzymajcie się, cześć.